W dzisiejszym odcinku będę chciał poruszyć bardzo ważny temat, czyli temat snu i zarazem temat rytmu dobowego. Zacznijmy od początku, o co w tym wszystkim będzie chodziło, co, jak i dlaczego. Ja nazywam się Mateusz Struniawski, na co dzień jestem fizjoterapeutą i prawie zawsze w moim gabinecie pytam pacjentów o sen, to jak śpią, jak to w ogóle u nich wygląda. Dlaczego? No, bo ktoś powie, no co to w ogóle ma do rzeczy? Po co ci to człowieku jest? No więc odpowiadam. Sen ogólnie jest taką bardzo niedocenianą funkcją, jak najbardziej regeneracyjną i podczas snu można powiedzieć, że dzieje się bardzo dużo rzeczy, które działają jak na największy plus, bardzo nam dużo pomagają, bardzo dużo nas w cudzysłowie leczą i bardzo często zaniedbujemy albo popełniamy pewne błędy, niedociągnięcia, które później z czasem skutkują coraz większymi problemami, dolegliwościami i wieloma tego typu rzeczami. I teraz tak, najczęściej pierwsze pytanie właśnie pada to, jak śpimy, jaka jest jakość snu, w ogóle czy nie mamy problemów ze snem, jak wygląda jakość tego snu, ile godzin śpimy, kiedy zasypiamy. I już mówię, o co chodzi. Bardzo dużo w naszym społeczeństwie jest archetypów, czyli mówi się o tym, czy ktoś jest skowronkiem, ktoś jest sową. Nie do końca z tym się zgodzę, bo to, co zawsze powtarzam, rytm dobowy jest stały. Okej, możemy mieć przesunięcia o godzinę w tą, we w tą, ale generalnie rytm dobowy mamy stały, za czym idzie całe wydzielanie hormonów. Tutaj patrzymy na melatoninę, kortyzol, które tutaj biorą bardzo duży udział. I to, co zawsze powtarzam wszystkim moim pacjentom, najważniejsze jest, żeby w miarę utrzymywać stałe godziny zasypiania, budzenia się, to jest przede wszystkim. Po drugie, to nie działa tak, że okej, mówi się osiem godzin snu i jest fajnie, czyli dobra, kładę się o północy, wstanę o ósmej, albo kładę się o drugiej, ja sobie wstaję o dziesiątej, osiem godzin snu, zaliczone. No nie. Największy, że tak powiem, efektywność snu mamy około godziny dwunastej, ale wcześniej już, że tak powiem, musimy zaliczyć dwie godziny snu, żeby wejść w odpowiednie fazy snu, żeby ta faza była jak najbardziej efektywna około tej dwunastej. Wtedy nasz hipokamp, nasz mózg jak najbardziej efektywnie zaczyna pracować, czyli mówiąc najprościej, kiedy mamy coś ważnego do zrobienia, jakiś egzamin, ważne spotkanie, coś, gdzie musimy, no wiadomo, wykazać się wiedzą, cierpliwością i tak dalej, trzeba przede wszystkim zasnąć wcześniej, bo to, co, o czym powiedziałem, czyli ten hipokamp jest taką strukturą, która odpowiada właśnie za pamięć, za zapamiętywanie.
Mówiąc jeszcze może bardziej dosadnie i zrozumiale, kiedy śpimy i wchodzimy w te głębsze fazy snu, jakby informacje z całego dnia albo które mamy, hipokamp ma za zadanie jakby oddzielać, czyli aha, okej, to jest ważne, to jest ważne, to wyrzucam, to wyrzucam, to zapamiętuję. Bardziej przyswajamy właśnie wiedzę śpiąc, niż w cudzysłowie ucząc się. Wtedy jest jakby taka największa selekcja, preselekcja i zapamiętywanie na dłuższy czas. Także warto o tym pamiętać, jeśli chcemy się też efektywnie czegoś nauczyć. No i ogólnie na co dzień, prawda? Chyba ta funkcja jest jak najbardziej przydatna. Jeśli zasypiamy wcześniej, mamy większe działanie melatoninowe. Melatonina jest bardzo dobrym antyoksydantem. No i ogólnie działa na bardzo wiele funkcji pozytywnie, tak? Na barierę krew-mózg, czyli mówiąc prościej, no jesteś, mamy większą odporność, jesteśmy zdrowsi, nasz układ autonomiczny, czyli to, co działa mimo naszej woli, po prostu funkcjonuje lepiej, regeneruje się. Także widzicie, ile rzeczy dzieje się podczas snu i co jest najważniejsze, żebyśmy właśnie zadbali o tą jakość. To nie chodzi o godziny przespania, tylko właśnie o sposób wejścia w jak najgłębszy sen i to jest właśnie najbardziej wtedy efektywne i bardzo oddziaływuje na pozytywne regenerację, procesy przyswajania, procesy poznawcze i regeneracyjne przede wszystkim. Dlatego też bardzo często mówi się, że jeżeli jesteś chory, to śpij, tak? Często pacjenci też po ciężkich stanach, wypadkach, traumach są wprowadzani celowo w śpiączkę. Wiele leków psychotropowych, w cudzysłowie, ma za zadanie po prostu położyć nas i uśpić. Wtedy nasz mózg jak najbardziej regeneruje się i za tym idzie oczywiście cały układ nerwowy i tak dalej. I teraz jeszcze może co do samego snu, podam wam może kilka takich prostych protipów, które zwiększają, że tak powiem, efektywność, jakość tego snu. To, co niedawno usłyszałem, że w ogóle nasza sypialnia powinna być taką świątynią snu niż sypialnią, czyli przede wszystkim, no wiadomo, wygodny materac, łóżko, poduszka. I tutaj powiem tak, często gdzieś się spotykam, skonsultuj się z fizjoterapeutą, żeby dobrać dobry materac. Każdy niech dobiera materac taki, na jakim mu wygodnie. Po prostu, tak? Połóżmy się, wytestujmy. Jeżeli wam pasuje, ok. To samo powiem z poduszką. Często mnie pacjenci pytają, proszę pana, ale jaka poduszka, czy jakaś specjalistyczna i tak dalej. I zawsze powiem to samo. Taka, żeby była dla was wygodna. To, co dla mnie jest wygodne i dobre, dla was niekoniecznie musi być i odwrotnie. Czyli tutaj bardzo indywidualnie. Każdy niech sobie dopasuje, czy ona jest miększa, twardsza, co pacjent, to inne przyzwyczajenia, upodobania, ułożenia i tak dalej. Każdy z nas jest inny i to jest okej, nie? Dlatego bardzo indywidualnie dobierajmy sobie poduszki, materace, ale według siebie nie patrzmy na innych, róbmy to pod siebie. Dobra. Kolejna rzecz bardzo ważna, przed snem. Generalnie mówi się, że do dwóch godzin najlepiej, gdybyśmy nie mieli styczności z żadnymi ekranami, telefonami, tabletami, telewizorami. Wiem, że to dzisiaj jest mało realne. Jeśli nawet, kupmy sobie okulary, które blokują światło niebieskie. To jest bardzo fajnie dostępne, jest sporo różnych firm. Poszukajcie sobie, zakupcie coś takiego, takie blokery naprawdę dają przede wszystkim bardzo dobry efekt, bo światło błękitne ma to do siebie, że nas bardzo pobudza, hamuje wydzielanie melatoniny, pobudza kortyzol, czyli mówiąc krótko, no, działa negatywnie na zasypianie i na jakość tego snu. Kolejna fajna rzecz, wiadomo, wywietrzmy sypialnię. Ogólnie nasze ciało przed snem musi się sporo schłodzić, także fajnie, jeżeli ta sypialnia jest wywietrzona. Wiele osób jeszcze używa dodatkowo lawendy, olejków lawendowych, woreczków z lawendą. Lawenda ma też to do siebie, że jakby sprzyja snu, sprzyja głębokiemu zasypianiu, lepszemu zasypianiu. Także jak widzicie, sposobów na dobry sen jest dużo. Śpijmy odpowiednio, zasypiajmy w miarę możliwości jak najwcześniej. Ja zawsze mówię, że chyba najlepiej jest zasypiać dziewiąta, dziesiąta, no maks chyba jedenasta jednak. Najlepiej gdzieś mniej więcej w tych godzinach chodzić spać, żeby nie za późno, żeby wchodzić jednak w te głębsze fazy snu, żeby jednak ten nasz umysł, ten układ nerwowy miał czas się zregenerować, poprzyswajać pewne rzeczy, po, ponaprawiać. Także zadbajmy o swój sen i wtedy też wiele różnych rzeczy automatycznie zobaczycie, jak poprawi się, czyli mogą ograniczyć się bóle głowy, tematy trawienne, już nie mowa o samym stresie, on się fajnie wtedy redukuje, mamy mniejszą jakby podatność na reaktywność, na ten stres, na różne bodźce. Także jak widzicie, to jest bardzo ważny aspekt, bardzo często zaniedbywany albo bardzo często też jest wiele niedopowiedzeń lub mitów, tak? Polecam stosować pewne, nie wszystko może naraz z tipów, które Wam podałem. Myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Gdybym może czegoś nie dopowiedział lub chcielibyście coś więcej wiedzieć, zostawcie komentarz. Zapraszam do komentowania. Zapraszam do siebie do gabinetu, gdybyście mieli jakiekolwiek problemy ze snem. Tu też jestem bardzo w stanie bardzo wiele osobom pomóc. I co? Do następnego. Do zobaczenia. Cześć.